Siła, masa i pierogi. Nie.
Dobra, dawaj braciszku.
Nie.
W tym roku Mikołaj ma dużo do roboty, a my musimy mu pomóc.
Eee. Dawaj, dawaj. Nie.
Siła, my jako pomocnicy.
Nie.
Dobrze, dawaj!
Nie.
I o to chodzi, moi drodzy. M B. Mikołaj nie lata tylko dwudziestego czwartego, ale potem też.
Potem trochę też. Święta świętami, ciężary, ciężary.
Też. Kochani, chcemy wam życzyć szczęścia, zdrowia. Przede wszystkim zdrowia. Dlaczego zdrowia, Sebastian?
Bo zdrowie to najważniejsza rzecz, którą musimy, o którą musimy dbać w życiu. Też rodzinnej atmosfery w te święta, bo rodzina to moc, która nas napędza przy działaniu. Jeżeli jest rodzina, to jest adrenalina, <laughs> jest też, jest też duży biceps.
To kto, kto?
Tak jest. I co najważniejsze, podążajcie swoimi celami, planami, bicepsami.
Rozgrzewka.
Oby nowy rok był bogatszy od poprzedniego, ale w nowe doświadczenia. Coś, to róbcie to do końca, bo dzisiaj zrobisz to, czego innym się nie chce. A jutro, jutro, w nowym roku, już niebawem, zrobisz to, czego inni nie są w stanie.
Także wierz w siebie i wierz w to, co robisz, bo to jest magia.
I rób, rób to z miłością!
Rób to z miłością, o tak
I zobacz, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć.
Widać, widać? Dobrze.
Jesteśmy walecznymi braciami młynarz. Przybieżeli do Betlejem pasterze, skocznie dzieciąteczku na lirze.
grają
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi, na ziemi, na ziemi.
na ziemi, Także
Jeszcze raz pozdrowienia i wszystkiego w nowym roku. The best.
Spełnienia marzeń.
M B K.
dziewięć minut.
Zdrowie daje nam możliwości, a możliwości to kwestia nasza indywidualna. Jeżeli chcemy, to znaczy, że możemy. A jeżeli możemy, to znaczy, że potrafimy. Jeżeli potrafimy, to znaczy, że piwo. No się nie.
Witajcie!
MŁYNIARZ Brothers pozdrawia. Czy pozdra... Czy Pozdra...
Pozdrawiamy was.
Pozdrawiam. No cześć, Kasper. Wow. J P S L O kurwa, motherfucker. Jest, raz, i dwa, za pierogi, za cebulaję, za, za kurę, za rybę po grecku, za łososia, nie, karpia.
Dobra, Sebastian,
Dobra, już pompa weszła. Pompa nie mała.